Chłopcze, słuchaj, nie da się żyć w naszych czasach bez solidnego wykształcenia.
Dziękuję za ocalenie zamku Camelot. Przypomnieliście, że siła królestwa nie zależy od siły króla, lecz tkwi w ludziach.
Nie, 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 wcale mnie nie zawiodłeś, Radziu. Słuchaj. Ja wiem, że nie jest łatwo w życiu, ale walcz o swoje marzenia, tak żebyś potem nigdy niczego nie żałował.
Tak, tato.
Nie poddawaj się.
Ach tak! Skoro tak źle cię traktuję, to po co tu wróciłeś?
Bo tak robią przyjaciele! Przebaczają, rozumiesz?
Wcale nie żyjemy po to, żeby dla was pracować. Wcale nie jesteśmy do niczego. Rok po roku te, jak mówisz, niepotrzebne mrówki zbierają jedzenie dla siebie i dla was. To kto tu jest słabszy gatunek? To wy sobie nie radzicie sami! To wy jesteście zależni od nas! My jesteśmy silniejsi niż myślicie. I ty to wiesz, prawda?
Co było pierwsze, kura czy jajko?
To zależy od równowagi molekuł we wszechświecie.
<laughs> Każdy z nas jest inny na zewnątrz. To jednak, co się liczy, tak naprawdę kryje się głęboko w naszych sercach. I jak dotąd, Rudy, nie spotkałem szlachetniejszego serca niż twoje.